Dzień dobry. Witam Was dzisiaj w dziwnym miejscu i nie chodzi mi o miejsce za kierownicą tego cudownego samochodu. Chociaż LS to jest naprawdę wisienka na torcie. Witam Was z Zakopanego, a nawet spod Zakopanego. Tam są Kiry, tu jest Dolina Kościeliska, tu jest słynna gospoda Harnaś, w której kiedyś przeżyłem niezapomnianą scenkę, naprawdę. Tutaj kiedyś stały, parkowały dorożki dla tych spośród turystów, którzy przyjechali w najpiękniejsze miejsce w Polsce po to, żeby, broń Boże, nie ruszać nogami. Jeden z tych dorożkarzy miał może z 19 lat, był rozmiarów niedźwiedzia brunatnego, a może i grizzly. I no nie mając klienta, wszedł do gospody Harnaś, która wtedy wyglądała zupełnie inaczej. Mówimy jeszcze o czasach grubo socjalistycznych. Wszedł, ja byłem w środku i widzę, jak ten przepotężny chłopak podchodzi do bufetowej i mówi: Hanka, daj mi piwo. Nie dam, boś pijan. Daj mi piwo, bo... A na to Hanka, która była drobniutką, owszem, pięknie zbudowaną i bardzo ładną, ale drobniuteńką dziewczyną, wzięła się pod boki i mówi: no, ty mnie stras, a ja się lękom. I wyobraźcie sobie, że tenże wozak wziął uszy po sobie i wyszedł. Bardzo mi się co jakiś czas przypomina ta scenka, po to, żeby pokazać, że autorytet, charyzma to jest coś, czego nie można rozpoznać na pierwszy rzut oka czasami, ale jeśli taka charyzma jest, to ona naprawdę się bardzo liczy. Przypomniało mi się to oczywiście z powodu tego, że u wylotu Doliny Kościeliskiej parkowałem przez chwilę i robiłem zdjęcia, ale nie tylko dlatego, bo sam Lexus LS jest dla mnie właśnie takim charyzmatykiem. I nie chodzi mi już o historię modelu, która jak wiadomo rozpoczęła się w 1989 roku od realizacji marzenia prezesa Toyoty i głównego inżyniera Toyoty. Mianowicie, że zrobimy sobie najlepszy samochód na świecie. Nie ma sensu teraz do tego wracać. Jeżeli chcecie tę historię usłyszeć, to zapraszam na swój kanał na film Evergreen o Lexusie LS400, który właśnie był tym najlepszym wówczas samochodem na świecie. Chodzi mi w tej chwili o ten model. On już ma przeszło 4 lata i kiedy go wprowadzono do sprzedaży, to był uznany za strasznie dziwne auto. Nie tylko chodziło o design z zewnątrz, który no nie da się ukryć, jako jeden z pierwszych Lexusów, jeśli nie pierwszy, prezentował tę nową klepsydrę na dziobie. Generalnie ten język designu. Ale również to, że auto szło mocno pod prąd, bo nie dostało na przykład silnika V8. W momencie wejścia na rynek, i to do dziś na niektórych rynkach jeszcze istnieje, najpotężniejszym silnikiem był sześciocylindrowy benzynowy biturbo o mocy tuż poniżej 500 koni mechanicznych. Natomiast wszystkie rynki dostały tę wersję. A jest to wersja nazywająca się 500h, przy czym 500 absolutnie nie oznacza nic poza nawiązaniem do wspaniałych kart historii. Mamy tutaj wolnossący silnik 3,5 litrowy V6 benzynowy i silnik elektryczny, czyli klasyczny układ hybrydowy, hybrydy synergicznej, którą Toyota bawi się już od 1997 roku. Ma oczywiście w tym największe doświadczenia, ale nie tylko o doświadczenia tu chodzi. Zerknijcie może teraz na to zdjęcie. Ja jeżdżąc po Zakopanem, nawet nie na tempomacie aktywnym, <laughs> uzyskałem takie średnie spalanie, siedząc za kierownicą limuzyny mającej prawie 5,20 długości, o rozstawie osi 3,15, o mocy 360 systemowej mocy 360 koni mechanicznych i luksusie wnętrza po prostu nieprawdopodobnym.
Więc tak, zdecydowanie firma Toyota i firma Lexus mają gigantyczne doświadczenia w produkcji oszczędnych napędów, nawet do takich samochodów. On jest, powiedziałem, dla mnie charyzmatyczny. Dlaczego? Dlatego, że idąc pod prąd, na przykład nawet w topowej wersji, takiej jak tu, nie ma możliwości zamówienia pneumatycznego zawieszenia, które jest wyznacznikiem w tej klasie, klasie Lux, najwyższych poziomów. Ale zapewne ci z Was, którzy mnie oglądają częściej, oglądają inne moje filmy, wiedzą doskonale, że jestem wielkim fanem pneumatycznego zawieszenia, takiego właśnie robionego przez najwybitniejszych specjalistów. Ostatnio oszalałem zupełnie na punkcie pneumatyki w nowym Range Roverze. Zresztą nikt się nie może temu dziwić. Natomiast to jest, powtórzę tutaj swoje własne zdanie sprzed kilku tygodni, kiedy jeździłem dla Was Lexusem ES. To jest dowód na to, że jak się potrafi robić układ jezdny, to nie trzeba sięgać po pneumatykę. Mamy tutaj adaptacyjne amortyzatory, których twardość można zmieniać. Mamy aktywne stabilizatory, które wpływają na sposób prowadzenia koła po jezdni, a nie tylko siłę tłumienia jego ruchów pionowych. I mamy to tak zestrojone, że autem się jedzie jak najlepszą limuzyną z pneumatyką. Od razu tutaj na przykładzie pomocy dydaktycznej wyjaśnię, żeby nie było nieporozumień. W zawieszeniu tego samochodu są elementy pneumatyczne, ale to nie jest zawieszenie pneumatyczne, to nie są żadne miechy z centralnym miechem sterującym ciśnieniem w poszczególnych kolumnach resorujących. Nie. To są swego rodzaju poduszki powietrzne nad odbijaczami amortyzatorów, które, tak jak powiedziałem, są adaptacyjne, czyli mogą być twardsze, mogą być bardziej miękkie. Przy czym nie jesteśmy odcinani od jezdni, nie jesteśmy odcinani od tego, co robią koła, nie ma mowy o bujaniu się, a co za tym idzie, nagle w tej klasie zupełnie absurdalne, powiedziałbym, spostrzeżenie.
Nagle w samochodzie klasy Lux największą frajdę daje jazda na tym miejscu, bo to się tak kapitalnie prowadzi. Oczywiście, jeździłem tam z tyłu jako prezes. Jeździłem. Miałem nawet bardzo ładną szoferkę, że tak powiem. Ale to jest to miejsce, które daje frajdę. Byłem również szoferem. I cały czas to jest to miejsce, które daje frajdę. No to zgodnie z obietnicą, wieziony przez piękną panią szoferkę, jestem za prezesa z tyłu. I no nie no, tutaj jest naprawdę kapitalnie, ale ja mam jednak problem z jeżdżeniem samochodem, kiedy nie prowadzę.
<laughs> Wiedziałam, że to powiesz.
Także wygląda na to, że Dagmara zaraz straci pracę na rzecz kierowania firmą z tego siedzenia. Zasadniczo nie jest mi tu jakoś strasznie źle.
Czyli masz tam wygodnie przede wszystkim.
Nie, no mam tutaj bardzo wygodnie, mam piękne otoczenie, ale tak jak już powiedziałem, ja rozumiem pana prezesa doktora Jacka Pawlaka, że on mając szofera w prawo, James, to jednak woli sam. Bo ten samochód jest po prostu fantastyczny jako taki. Zaraz jak się przesiądziesz do tyłu, to będziesz mogła sama powiedzieć coś na ten temat. Ach, haczyk z dachu wystaje, wiecie państwo. Tutaj w prawo sobie pojedziemy.
Dobrze.
Ależ tu się pozmieniało w tym Zakopanem. Wreszcie mogę się porozglądać, bo nie prowadzę, tak? Ale powiem ci, że to jest słabe pocieszenie. Słabe pocieszenie dlatego, że no tak jak już przed kamerą jeździłem tym samochodem jako kierowca, to zdecydowanie wolę tam.
Nie możesz się wyluzować jakoś.
Nie, nie umiem się wyluzować, bo no, nie mam wpływu na to, co się dzieje.
<laughs> Spokojnie, będę się starała prowadzić tak jak na szofera.
No dobra, to ja się teraz relaksuję, ja się teraz odprężam.
Masz tam jakąś taką opcję, żeby sobie
Słychać mnie? Tak, oczywiście, że mam tutaj mnóstwo różnych opcji. Zapewne, o, tu jest, mogę się położyć zapewne.
masowanie.
Nie, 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 to jest w ogóle idiotyzm. O matko, co tu jest do... Ojejku. Nie, nie chcę nawet tego dotykać. Tak jest naprawdę dobrze.
Tak. James, do biura, proszę.
Do biura? Do Sopotu? Z widokiem na morze? Dobrze, to musisz się zdrzemnąć, tylko nie jestem pewna, czy przy nowym Jamesie dasz radę.
Nie, nie, to nie przejdzie, to nie przejdzie, nie, to nie przejdzie.
Ale jeżdżę tym inaczej troszeczkę niż sportowymi.
No ale wczuj się w zawieszenie.
Mhm. Nie no, jest mięciutko, bardzo przyjemnie.
To jest niesamowite, ten samochód wcale nie ma przecież pneumatyki, a jak to się prowadzi?
Mhm. Jest bardzo, bardzo przyjemny z przodu. Ale jest taki, wiesz co, dostojny, taki...
Jest dostojna, a jednocześnie wiesz w każdej chwili, co on robi, co robią koła.
Mhm. Siadasz za kierownicą i masz taką integralność z tym samochodem. Nie musisz się go uczyć, nie?
Tak.
Jedziemy w lewo?
Wiesz co, pojedź w prawo, wrócimy już i się zamienimy, bo jednak to nie jest moja bajka. Pani szofer straciła pracę jako szofer, przeniosła się tam.
Nie bez przyjemności.
O proszę!
<laughs> Jednak mimo wszystko, chociaż za kierownicą jest naprawdę bardzo przyjemnie. Nie wiem, czy to jest kwestia tego zawieszenia, o którym rozmawialiśmy, czy to jest może bardziej kwestia tego, jak ten samochód daje się prowadzić i poczuć od pierwszej sekundy, kiedy siedzisz za kierownicą. Być może to jest połączenie tych dwóch opcji.
No z całą pewnością, bo naprawdę uwielbiam go prowadzić. Uwielbiam go prowadzić, ponieważ mimo że jest ogromną, super luksusową, super komfortową limuzyną, to daje cudowne poczucie, że wszystko zależy ode mnie, a jednocześnie jestem izolowany od wszystkiego, co złe.
Mhm. Nawet pobieranie energii i teraz odzyskiwanie energii.
Tak, o, tak jak tu widać, tak. No dobrze, to nie będziemy ludziom zawracać głowy niepotrzebnie, natomiast no moja ocena w tym momencie jest bardzo niejednoznaczna, bo z jednej strony no tam z tyłu było mi naprawdę fajnie, a z drugiej ja się po prostu źle czuję, jak nie mam kierownicy w rękach. Szczególnie takiej pięknej kierownicy. <laughs> Generalnie ten samochód daje mnóstwo przyjemności. Już Wam to opisywałem kilkakrotnie w swoich filmach sprzed 3,5-4 lat. Ale teraz, kiedy auto przeszło lifting, z zewnątrz praktycznie w ogóle niezauważalny, w środku żaden. Ono przeszło lifting tak naprawdę dopieszczający, dostosowujący auto do zmieniających się warunków technicznych na świecie.
Nagle się okazuje, że nie trzeba nic zmieniać w tym fenomenalnym zawieszeniu, w bajecznym układzie kierowniczym. No, o wykończeniu już nawet nie wspomnę, bo okej, wielu ludzi ma problem z tą stylistyką wnętrza, ale nie znalazłem ani jednego, który by miał problem z jego jakością, bo w tej klasie to jest absolutny capo di tutti capi. Nikt inny nie wykańcza wnętrza w ten sposób. Przy czym nie chodzi tylko o jakość materiałów, ale przede wszystkim o solidność tego wszystkiego. Okej, żaden lifting w tym modelu nie wpłynął na sposób sterowania funkcjami pokładowymi, na multimedia i ich zachowania. Nie ma tu nawet bezprzewodowego Apple CarPlay, chociaż Mark Levinson, czyli autor systemu nagłośnienia w tym aucie, stworzył tu naprawdę fenomenalną zupełnie salę koncertową, która daje, no frajdę to mało powiedziane, ponieważ zespół napędowy jest cichuteńki, hybryda, ponieważ układ jezdny jest cichuteńki, nie jest pneumatyczny, więc nie ma skłonności do stukania, ponieważ karoserię, drzwi, nadkola, bagażnik i komorę silnika fantastycznie wytłumiono, to przebywamy sobie w prywatnej mikrosali koncertowej. Owszem, znam samochody, w których audio jest jeszcze ciut lepsze i warunki akustyczne są jeszcze ciut lepsze, ale żadne z tych aut nie jest limuzyną. I warto o tym pamiętać. Zaprawdę powiadam wam, ten samochód nie będzie już doinwestowywany w sensie właśnie wymiany multimediów na najnowocześniejsze i tak dalej, bo nie. Bo za dużo z tym roboty. Zresztą, no to jest samochód tak naprawdę do wożenia pana prezesa, który nie potrzebuje bezprzewodowego Apple CarPlay ani innych najnowocześniejszych bajerów. Nie jest również ani jego kierowca, ani on nie są przytłaczani jakimiś idiotycznymi, gigantycznymi ekranami, poprzez które trzeba sobie wymyślać, wywoływać funkcje.
Nie, tutaj jest mnóstwo fizycznych przycisków, które znajduje się tak, których położenie jest oczywiste, których funkcja jest oczywista. Można? Można. I wiecie co? Okej, tutaj nie ma V8, ale jest napęd na 4 koła, który naprawdę znakomicie daje sobie radę. Oczywiście nie robi z tego samochodu wyścigówki, ale no, Lexus nie robi odpowiedników AMG ani M w tej klasie. I to jest w pełni świadoma decyzja, bo nikogo nie trzeba przekonywać, że w Toyocie powstają bardzo ostre urządzenia i można by było to zrobić również tu. Ale nie, to jest samochód dla pana prezesa, dla pana dyrektora generalnego. I tutaj ma być przede wszystkim najwyższy komfort w każdym rozumieniu tego słowa. I jest. Oj, jest. Warto zwrócić uwagę na to, że jest to obok sportowego, dwudrzwiowego, albo coupé, albo kabrioletu, modelu LC, jest to jedyne auto wyposażone w wielostopniowy system przeniesienia napędu, a więc bardzo specyficzną, powiedzmy, skrzynię biegów, która dostała za zadanie z jednej strony absolutnie zlikwidować to, co drażni większość ludzi, dla których hybrydy Toyoty i Lexusa są nowością, czyli akustyczny efekt ślizgającego się sprzęgła w związku z obecnością tak zwanego ECVT, czyli przekładni planetarnej służącej do przeniesienia napędu i łączenia elementów składowych zespołu hybrydowego. No więc tutaj mamy taką przekładnię, ale ona jest połączona z trzybiegową automatyczną skrzynią biegów, niemalże klasyczną, która w połączeniu z tąże planetarką realizuje 9 przełożeń, fizycznych przełożeń, jako dodatek do tego, że przekładnia planetarna sama w sobie zapewnia bezstopniowość napędu, a więc właśnie dostęp do natychmiast optymalnych parametrów silnika spalinowego, bo to głównie o to chodzi. Ale akustycznie mamy z tego 10-biegowy automat, bo jest 9 biegów realizowanych przez przekładnię planetarną oraz 3 biegi przez przekładnię automatyczną, plus przełożenie główne, które jest nad biegiem. <laughs> Bardzo śmieszne efekty są tego wszystkiego, naprawdę, bo mamy tu wszystko to, co jest optymalne od strony technicznej, od strony realizacji napędu wolnossącego silnika benzynowego, ale połączone z tym, co koi nerwy kierowców, petrolheadów, a więc per saldo otrzymujemy charyzmatyczne urządzenie łączące w sobie ogień z wodą, piekło i niebo, i to w taki sposób, że kierowcy się gęba cieszy. I znów wracam do tego, że najlepsze miejsce w dyrektorskim samochodzie z nieprawdopodobnymi przecież fotelami z tyłu, rozkładanymi, podpierającymi, wentylującymi, masującymi, najlepsze miejsce jest dla mnie tu. I ja się tym miejscem niesłychanie cieszę. Naprawdę. Przy czym, co ciekawe, w dzisiejszych czasach dramatycznego niedoboru wszystkiego w przemyśle motoryzacyjnym i w czasach, kiedy najprostsze auta bez kombinowania, bez dodatkowego wyposażenia muszą być zamawiane i realizacja takiego zamówienia trwa nawet i rok, to auto jest dostępne od ręki. Prawie od ręki, no bo tam wiadomo, trzeba dostarczyć. Warto o tym pamiętać. Nie, oczywiście to nie jest samochód, który sobie kupi przeciętny Kowalski czy Nowak, bo tak. Nie, no to jest ogromna limuzyna, tym bardziej, że cenowo mówimy tutaj o początku na poziomie 510 tysięcy złotych, co jednakowoż już oznacza auto wyposażone po kokardy. No ale dobra, no tam 650 to jest cena topowego modelu, topowej specyfikacji. Ale co ja wam będę mówił?
To jest genialne auto, chociaż tak strasznie różne od niemieckiej konkurencji, ale tak strasznie dobre, że naprawdę aż trudno to wytłumaczyć. Zdecydowanie grupa docelowa na samochody tej wielkości, na samochody tej klasy, powinna wybrać się po prostu do dealera i spróbować samemu. Bo ja na przykład nie mam najmniejszych wątpliwości, dlaczego prezes Toyota Polska, czy to teraz Toyota Central Europe, osobiście prowadził to auto. Bo Jacek Pawlak jest perfekcjonistą i petrolheadem. Dla niego to również była dzika frajda móc prowadzić tak kapitalny samochód. Wybitne auto. Wyjątkowe auto dla na pewno wyjątkowych klientów. I dostępne od ręki. Dziękuję, do widzenia.